Cześć! Z tej strony Radocha. Witam Cię serdecznie. Dzisiaj dwunasty dwunasty, czwartek. Ciekawa data, pogoda z tego co widzę taka no ostatecznie nie najgorsza. Widać jakieś takie przebłyski zza chmur, ale powiedzmy sobie szczerze, no szału też nie ma. Śniegu nie ma, słońca nie ma, taka nie wiadomo do końca co i prawdę mówiąc podejrzewam, że przedłużający się taki stan powoduje, że jeszcze bardziej mi się nie chce niż mi się nie chciało wcześniej. No ale cóż, w zasadzie to nawet powiedziałabym, że dzisiaj się wyspałam i powinna mieć tak dużo energii, a jakoś w zasadzie brakuje trochę tego entuzjazmu i najchętniej bym leżała i nie robiła nic. Co oczywiście, kiedy się ma dwójkę dzieci, jest się matką, no to jest to w zasadzie niemożliwe. Szczególnie kiedy patrzę, jak wygląda dzień po czwartym dniu um, bytności dzieci w tym miejscu. Jest dosyć tak kolorowo i gęsto <laughs> od ilości rzeczy. No cóż, trzeba to będzie trochę ogarnąć. Oczywiście prosiłam o to moją młodzież, żeby kiedy wrócą dziś ze szkoły, żeby mi pomogli. No i właśnie córka przed chwilą dzwoniła, czy może iść do koleżanki po lekcjach. Generalnie zadałam standardowe pytanie, takie jak matka powinna zadać, takim surowym tonem, a gdzie idzie, a po co, a na co, a kiedy wróci i czy pamięta, że ma później lekcje dodatkowe i czy po tych lekcjach to ona by zechciała wrócić do domu. Oczywiście na wszystkie odpowiedziała prawidłowo, więc mm, z entuz- znaczy w zasadzie bez entuzjazmu, ale również z groźnym tonem w głosie powiedziałam, no dobrze, idź. W duchu tak naprawdę ciesząc się, że moje dziecko będzie mieć zajęcie, a ja będę mieć trochę świętego spokoju. Yy, nie powiedziałabym też o sobie, że jestem złą mamą, bo gdyby wróciła tutaj, to dałybyśmy sobie radę ogólnie. Pewnie byśmy się nie pozabijały i tym razem. Nie, tak naprawdę ją uwielbiam. Yy, zarówno moją córkę, jak i mojego syna. No ale powiedzmy sobie szczerze, siebie też bardzo lubię. I o to w tym wszystkim chyba chodzi. Więc doceniam to, poza tym powiedzmy sobie też wprost, że y, samodzielność dzieci to, że chcą zawierać znajomości, przyjaźnie, chcą się kolegować, chcą utrzymywać. No pięknie, Elmo, och, jaki ty jesteś słodki, tutaj ta mordeczka kocia, mojego asystenta. No chodź tutaj, chodź cię pogłaszczę. E, e, Kiedy dzieci się stają takie samodzielne i chcą same coś robić, chcą robić coś z kolegami w którymś momencie, to w zasadzie jest fajne, no ale wiadomo, czujne oko nie może, mm, <laughs> nie może z nich spuścić oka, no bo To też bywa w życiu różnie, ale nie, nie skupiamy się na tym, skupiam się na tym, że, że to wspaniale, że ma koleżanki, że chce z nimi coś robić po lekcjach i że mają e, wspólne zainteresowania. E, rysują koty. Nie wiem, co z tego wyjdzie, ale mam nadzieję, że coś fajnego. E, zatem tym optymistycznym akcentem i promieniami słońca, które się pojawiły, <laughs> to jest, to jest dopiero nieoczekiwane. dwunasty, dwunasty, no jeszcze nie jest dwunasta dwanaście. Ale mam nadzieję, że trochę, trochę mogłoby poświecić. Być może weekend będzie fajny, nawet jeżeli zimny, to żeby był słoneczny. Tego sobie życzę i Tobie również. Dobrego czwartku, jeszcze tylko, jeszcze tylko kawałek do, do weekendu i jeszcze tylko kawałeczek do świąt. Damy radę. Do usłyszenia. Cześć.